Jak Benedykt zapowiedział swoją śmierć braciom. W roku, w którym miał ten świat już opuścić, dzień świętej swojej śmierci przepowiedział i tym uczniom, co z nim razem byli, i tym, co mieszkali daleko. Znajdującym się przy nim nakazał milczenie, nieobecnych zaś pouczył, po jakim znaku poznają, że dusza jego opuściła ciało. Na 6 dni przed śmiercią polecił otworzyć swój grobowiec. Wkrótce też dostał silnej gorączki, która bardzo go męczyła. Z dnia na dzień stan jego się pogarszał. Dnia zaś szóstego poprosił uczniów, by zanieśli go do oratorium, gdzie przyjął ciało i krew Pana, umacniając się na drogę do wieczności. Później wstał, wspierając swe osłabione członki na ramionach uczniów, podniósł ręce do nieba i wśród słów modlitwy wydał ostatnie tchnienie. Tegoż dnia dwaj jego uczniowie, jeden w swojej celi, drugi zaś przebywający daleko, mieli takie samo, całkiem identyczne widzenie. Ujrzeli mianowicie drogę usłaną kobiercami i jaśniejącą niezliczonymi pochodniami, która prosto ze wschodu wiodła od celi Benedykta aż do nieba. Stał nad nią mąż promienny, nakazujący cześć swoją postawą, i ten ich zapytał, co to jest za droga. A gdy uczniowie wyznali, że nie wiedzą, on sam im wyjaśnił. Jest to droga, którą umiłowany przez Pana Benedykt wstąpił do nieba. Jak zatem obecni przy nim uczniowie patrzyli na śmierć świętego męża, tak i nieobecni zrozumieli, że umarł, ujrzawszy znak zapowiedziany. Pochowano go w kaplicy świętego Jana Chrzciciela, którą sam zbudował na miejscu obalonego ołtarza Apollona.